Jasiu, dlaczego nie byłeś wczoraj w szkole? Bo wczoraj umarł mój dziadek. Nie kłam. Wczoraj widziałam twojego dziadka w oknie. Tatuś postawił go przy oknie, bo listonosz szedł z rentą. Jasiu, jaką częścią mowy jest wyraz nic, czasownikiem? Bo odpowiada na pytanie, co robi.
Jasiu i Małgosia bawią się w parku. Nagle widzą siedzącą na ławce parę, która się namiętnie całuje. Jasiu, co oni robią? Pyta dziewczynka. No co ty nie wiesz? On chce jej ukraść gumę do żucia. Jasiu rysuje swojego tatę. Podchodzi do niego nauczycielka i pyta: Jasiu, dlaczego twój tata ma niebieskie włosy? Bo nie ma łysej kredki. Przychodzi Jasiu do szkoły i mówi: czy ukarałaby mnie pani za to, czego nie zrobiłem? Pani odpowiada: oczywiście, że nie, Jasiu. A Jaś z wielką ulgą: to dobrze, bo nie odrobiłem pracy domowej.
Jasiu pyta mamy. Mamo, czy byłem planowanym dzieckiem? Ojca spytaj. Jakiego ojca? No właśnie.
Ojciec pyta syna: Jasiu, co dzisiaj robiliście na matematyce? Szukaliśmy wspólnego mianownika. Coś ty? Gdy ja chodziłem do szkoły, też go szukaliśmy. Cholera jasna, że też nikt nie miał szczęścia do tej pory go znaleźć. Jasiu, jesteś moim najlepszym kolegą. Jak mogłeś nazwać mnie matołem i to przed całą klasą? Przepraszam, nie wiedziałem, że trzymasz to w tajemnicy.
Czego nauczyłeś się dziś w szkole? Pyta mama Jasia. Katechetka powiedziała nam, że iPhone to dzieło szatana. Naprawdę? A dała na to jakiś dowód? Oczywiście. Jak się go poleje wodą święconą, to przestaje działać. Na lekcji języka polskiego pani pyta Jasia. Jak nazywają się mieszkańcy Warszawy? Jasiu rozeźlony. Zwariowała pani, skąd mam wiedzieć? Toż to 1,5 miliona luda. Na lekcji języka polskiego dzieci poznają literki. Czy ktoś zna słówko na literkę K? Pyta nauczyciel. Jasio podnosi rękę, a nauczyciel mówi: ty, Jasiu, już lepiej nie, bo twoi rodzice jeszcze ciągle nie przyszli do szkoły za słówko na literkę H.
Tato, czy to prawda, że znaleźli mnie w kapuście? Tak, a wczoraj za garażami, a przedwczoraj na przystanku. Musisz przestać chlać, synku. W szkole? Proszę pani, mówi Jasio do nauczycielki. Nie chcę panią straszyć, ale mój tata wczoraj powiedział, jeszcze jedna pała i ktoś dostanie w piernicz. Tatusiu, czy ocean spokojny zawsze jest spokojny? Co za głupie pytanie. Czy nie możesz pytać się o coś mądrzejszego? Mogę. Kiedy umarło Morze Martwe?
Mama gotuje obiad, a tu nagle do kuchni wpada Jasiu i zaczyna marudzić. Mamo, kup psa! Nie przeszkadzaj, nie kupię! No proszę, kup. Nie, nie chcę. Idź na podwórko i tam komuś sprzedaj. Jasiu mówi do ojca. Tato, masz dzisiaj takie małe zebranie rodziców w szkole. Co masz na myśli, mówiąc małe? No, ja, ty, wychowawczyni i dyrektor.
Dwóch chłopców spędza Wigilię u dziadków. Przed pójściem spać klękają przed łóżkami, modlą się, a jeden z nich ile sił w płucach krzyczy. Modlę się o nowy rowerek, o nowe żołnierzyki, modlę się o nowe DVD. Starszy brat się go pyta. Dlaczego tak krzyczysz? Bóg nie jest głuchy. Bóg nie, ale babcia tak. Ojciec mówi do Jasia. Jasiu, musisz sobie znaleźć przyjaciół, by miał ci kto szklankę wody podać, jak będziesz już stary. Jaś zrobił tak, jak kazał mu ojciec i znalazł sobie przyjaciół. Ojciec znowu mówi do Jasia. Jasiu, musisz sobie dziewczynę znaleźć, by miał ci kto szklankę wody podać, jak będziesz już stary. Jaś zrobił tak, jak kazał mu ojciec i znalazł sobie dziewczynę, z którą się ożenił. Ojciec znowu mówi do Jasia. Jasiu, musisz sobie zrobić dzieci, by miał ci kto szklankę wody podać, jak będziesz już stary. Jaś zrobił tak, jak kazał mu ojciec i wraz z żoną zrobili sobie dzieci. Jaś jest już stary i leży na łóżku, z którego nie może wstać. Patrzy się na szklankę wody, która leży na stole i mówi: No i mi się teraz kurna nie chce pić.
Pani poprosiła dzieci, żeby na lekcję techniki przynieśli jakieś medyczne przedmioty. Julka przyniosła stetoskop, Krzyś ciśnieniomierz, a Hania strzykawkę. Nagle do klasy wchodzi spóźniony Jasiu i ciągnie za sobą respirator. Jasiu, skąd go masz? Pyta zdziwiona nauczycielka. Od dziadka. A dziadek nic mnie mówił? Nie. Powiedział tylko.